Dawid, zakończyła się 13. edycja programu Top Model. Co myślisz o zwyciężczyni?
No cóż, powiem szczerze, to był mój wymarzony finał. Klaudia i Hubert walczyli o wygraną. No co, no, uwielbiam Klaudię, uwielbiam Hubcia. No i co? I to jest super. Oczywiście miałem w głowie, że a nuż wygra Hubert, bo jemu by się taki kopniak od losu bardzo mocno przydał, bo tak jak powiedziałem tutaj w swoim przemówieniu, Hubert, co czułeś, zmieniając się z chłopaka, który pracował w magazynie, do chłopaka, który jest na okładce magazynu? I to jest to, o czym myślałem i tak sobie w głowie ułożyłem taką piękną historię. Przyszedł z magazynu, zrobił okładki i nagle został top modelem. Wygrał coś, o czym nawet nie marzył kiedyś i to byłoby takie powyżej jego marzeń i chciałem takiej pięknej drogi dla niego, no bo Klaudia i tak sobie poradzi, bo i tak by wygrała. W sensie cokolwiek by nie zrobiła, czy byłaby druga, czy trzecia, to i tak by sobie świetnie poradziła w tym zawodzie. A Hubertowi by się ten performance na pewno przydał. No ale nic, postaram się, żeby też się przyłożył, żeby też pracował i żebyście o nim usłyszeli.
Wiesz co, Klaudia od początku była professional. Wiesz co, ja kibicowałam, ona była jedna z moich favorites, się przyznam, bo ona przyszła, była i robiła wszystko, że tak naprawdę nie mieliśmy dużo pracy, żeby ona się zmieniła, żeby jakiś był progres. Ona była gotowa na ten program, na ten świat od początku, dlatego nie jestem zaskoczona, że była w finale. No i się cieszę dla niej, bo naprawdę dużo roboty dała w tym programie i wiesz, zawsze, nawet jak wiadomo, dobrze pracowała, ale zawsze chcieliśmy znaleźć, żeby jeszcze była lepsza i słuchała, no i wygrała.
Jak ja sobie wyobrażałem, kto mógłby wygrać i kto w moim mniemaniu mniej więcej od drugiego, trzeciego odcinka jest gotowy, to wtedy obstawiałem na Klaudię i na Adę. I obydwie były w finale. Hubert zrobił niesamowitą pracę, Karolina również i bardzo zaskoczyła tym rozwojem. Natomiast dziewczyny dla mnie od początku miały to, co się nadal mają i jeszcze są mocniejsze w tym wszystkim, co robią. A to, że wygrała Klaudia, bardzo pyszny deser na koniec tego dnia dla mnie. Ja uwielbiam, kiedy tiramisu wskakuje na stół i ta wygrana jest dla mnie takim tiramisu. Wielkie, wielkie gratulacje, ale trzymam kciuki oczywiście za wszystkich. Natomiast Klaudia zasłużyła na to. Jest pracowitą dziewczyną, ma doświadczenie, ma już poukładane w głowie, wie, jaki świat potrafi być bezwzględny. Nie będzie jej to bolało, bo ona wie, że porażki są wpisane w ten zawód, w tę przygodę, którą mamy w życiu. I sądzę, że jest w okej miejscu, z okej świadomością. Też już jest po prawie, ma jak gdyby drugą nogę, jakby coś się działo, że z tego modelingu, bo to też nie jest powiedziane, że z niego może się od razu utrzymać nie wiadomo jak, więc trzymam za nią kciuki. Ja sądzę, że bardzo fajny wybór. Dziękuję widzom za głosy, ale też za głosy na wszystkich.